Do oglądania sześćdziesiątego szóstego odcinka Faktów Czwórki zapraszają Paulina Gawenda Nasza szkoła nosi imię wybitnego polskiego artysty Stanisława Wyspiańskiego.
i Kuba Gandurski. Dnia dwudziestego ósmego listopada w rocznicę jego śmierci obchodzimy Dzień Patrona.
W tym dniu jest zawsze szczególna okazja, aby oddać cześć wielkiemu człowiekowi i artyście, a także po raz kolejny zaczerpnąć z jego bogatej twórczości. Jego dokonania artystyczne, poetyckie, plastyczne, teatralne są szczególnym bogactwem naszej szkolnej wspólnoty. Sami zobaczcie, w naszej szkole znajduje się wiele reprodukcji i kopii obrazów artysty. Bardzo często na różnego rodzaju uroczystościach nawiązujemy do osoby naszego patrona.
Odwiedziliśmy klasę piątą C podczas zajęć plastycznych,
gdzie uczniowie wykonywali witraże, wzorując się na dziełach naszego patrona.
Praca nad witrażem jest zawsze ciekawym zajęciem. Pracę można wykonać na zwykłej kartce z bloku, pastelami, jak to czynił nasz mistrz, a potem przenieść na cienką przeźroczystą tkaninę lub folię i zamienić w kolorowy obraz, który szczególnie pięknie prezentuje się na tle zimowego pejzażu.
Grupa uczestników Szkolnego Koła Krajoznawczego udała się na wycieczkę do Krakowa.
Jedną z atrakcji tej wycieczki była wizyta w Muzeum Wyspiańskiego.
Grupa uczniów Szkolnego Koła Krajoznawczo-Turystycznego udała się na wycieczkę do Krakowa. Podczas wycieczki zwiedzaliśmy wystawę minerałów, skamieniałości i wyrobów jubilerskich, która odbyła się w Muzeum Geologicznym Akademii Górniczo-Hutniczej. W drugiej części pobytu w Krakowie zwiedzaliśmy muzeum patrona naszej szkoły, Stanisława Wyspiańskiego. No i oczywiście nie mogło zabraknąć krakowskiego rynku i jego gołębi.
Ten tydzień obfitował również w inne ciekawe wydarzenia.
Związane były one z tradycjami andrzejkowymi.
Dnia dwudziestego dziewiątego listopada w naszej szkole odbyły się szkolne Andrzejki. Wróżki wróżyły z kart, kości i zapałek. Czytały horoskopy, przepowiadały przyszłość z kuli i daty urodzenia. Wszystkie klasy miło się bawiły, a wróżki wprowadzały nas w czarodziejski nastrój.
Andrzejki w klasie pierwszej C przebiegały z dodatkowymi atrakcjami.
Rodzice przygotowali dzieciom słodki poczęstunek.
W naszej szkole odbyły się Andrzejki.
Z tej okazji rodzice z, pier- z klasy pierwszej C przygotowali słodkie poczęstunki.
Świetlica szkolna także włączyła się do andrzejkowej zabawy.
Była to tradycyjna coroczna zabawa.
W naszej świetlicy odbyły się tradycyjne Andrzejki. Przygotowania do nich obejmowały nie tylko zaplanowanie różnorodnych wróżb, ale także zdobycie nowej wiedzy odnośnie starych zwyczajów ludowych, jakie panowały w wieczory wigilijne Katarzyny i Andrzeja. Wróżby dotyczyły naszych przyszłych zawodów, wydarzeń z niedalekiej przyszłości, imion naszych mężów i żon, kto z nas pierwszy poślubi swego ukochanego oraz tego, czy kiedyś nie zostaniemy czasem księdzem lub starym kawalerem. Zabawa była wspaniała. Teraz tylko czekamy, żeby przepowiednie się spełniły.
Teraz przekażemy informacje sportowe.
Drużyna chłopców biorąca udział w powiatowych zawodach Unii Hokeju po raz kolejny może pochwalić się sukcesem.
Gratulujemy chłopcom, którzy w tych zawodach zajęli pierwsze miejsce.
Zawody te odbyły się w Osieku. Chłopcy pojechali z nastawieniem, aby powtórzyć sukces z ubiegłego roku. I udało się.
Byliśmy na powiatowych zawodach z Unii Hokeja w Osieku, zdobyliśmy pierwsze miejsce.
Pierwszy mecz wygraliśmy sześć zero.
Mecz finałowy wygraliśmy cztery jeden.
Nazywam się Rafał Zduniak i strzeliłem jedną bramkę.
Nazywam się Krzysztof Jabłoński i strzeliłem pięć bramek.
Nazywam się Michał Kaci, strzeliłem cztery bramki.
Nazywam się Szymon Kuleta i zagrałem więcej w obronie. Nazywam się Paweł Banach i nie udało mi się strzelić żadnej bramki.
Nazywam się Łukasz Dobry i strzeliłem trzy bramki.
Nazywam się Bartosz Kuleta, byłem bramkarzem i puściłem jedną bramkę.
W dalszym ciągu zachęcamy do udziału w codziennym głosowaniu na Ekofilmik.
Więcej informacji na ten temat mówiliśmy w poprzednim odcinku.
Informacje z ostatniej chwili przekażą trzy reporterki: Oliwia, Madzia i Emilka.
W świetlicy trwają przygotowania do kiermaszu.
Uczniowie przygotowują kartki bożonarodzeniowe i ozdoby świąteczne.
Zapraszamy do świetlicy na kiermasz.
Więcej informacji na ten temat przekażemy w następnym odcinku.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie.
sześćdziesiąty szósty odcinek Faktów Czwórki prowadzili Kuba Gędowski
i Paulina Gawęda.